Jak być bardziej wyluzowanym? Dziewięć prostych patentów. Jo ziomeczku, jeśli czasem czujesz, że spina cię jak za ciasne dresy po fast foodzie, to luzik, bo zaraz pokażę ci, jak chillować i ogarniać życie jak prawdziwy kocur. Gotowy? Lecimy z tematem. Po pierwsze, olewaj opinie innych serio. Nie każdy musi cię lubić. Nie jesteś nutellą, żeby wszyscy się na ciebie rzucali. Robisz swoje i tyle. Jak ktoś ma z tym problem, to jego sprawa. Ty bądź sobą, a reszta niech się martwi. Dwuja. Nie stresuj się, jak coś nie pykło. Nie wyszedł wypad na miasto? Pizza się spaliła? Chill! Życie to nie konkurs perfekcji. Jak coś się schrzani, to się pośmiej i działaj dalej. Szkoda życia na spinę. Three. Mów nie, bez wahania. Masz prawo odmawiać, jak ktoś chce, żebyś robił za ich szofera, psychologa czy darmowego sługę. Twój czas to złoto, więc nie dawaj go na prawo i lewo. Naucz się mówić nie i bądź z tego dumny. Czwóreczka, chilluj na maksa. Każdy potrzebuje czasu na reset, nie możesz ciągle zapieprzać jak chomik w kółku. Odpoczynek to podstawa, żeby nie paść z wyczerpania. pięć. Otaczaj się zajawkowymi ludźmi. Jeśli twoja ekipa tylko narzeka i rzuca negatywem, to czas coś zmienić. Znajdź ludzi, którzy są spoko, mają zajawki i potrafią się śmiać. W dobrym towarzystwie życie smakuje lepiej. sześć. Nie traktuj życia jak dramy. Życie to nie odcinek twojego ulubionego serialu. Wpadki i błędy są normalne, więc nie rób z nich wielkiej afery. Śmiech to najlepsza reakcja, nawet na największe gafy. siedem. Ruszaj się i baw się. Zamiast siedzieć na chacie i scrollować telefon, wyjdź na dwór, zatańcz, idź na deskę albo po prostu zrób coś fajnego. Ruch daje energię, a energia to klucz do luzu. osiem. Przestań porównywać się do innych w socialach, Instagram i TikTok to sztos. Ale pamiętaj, tam każdy pokazuje tylko te idealne momenty. Twoje życie jest równie fajne, nawet jeśli nie wrzucasz fotek z egzotycznych wakacji. Dziewiąty. Znajdź swoją zajawkę. Pasja to mega ważna sprawa. Może to być cokolwiek, nagrywanie TikToków, rysowanie, sport czy nawet hodowanie kaktusów. Ważne, żeby to było coś, co cię kręci i daje ci radość. Na koniec, bycie wyluzowanym to nie olewanie wszystkiego. Chodzi o to, żeby nie przejmować się pierdołami i cieszyć się tym, co masz. Żyj swoim tempem, baw się dobrze i pamiętaj, życie to nie spina. Peace, ziom, star.